Witaj, z tej strony Kamil i dzisiaj próbujemy od pierdolonej godziny nagrać jakiś filmik i będzie prawdopodobnie pip w tym momencie, dlatego że przeklnąłem, ale o czym chciałem powiedzieć? <laughs> Chciałem właśnie powiedzieć o tym, że mimo że od godziny próbujemy nagrać filmik, to nie przestałem być szczęśliwy, mimo że mi nie wychodzi. Dlaczego chciałem o tym powiedzieć? Dlatego, że to jest bardzo ważne, dlatego, że w życiu będzie wam nie wychodzić bardzo wiele rzeczy. Jeśli zaczniecie być negatywnymi, jeśli zaczniecie negatywnie podchodzić do czegoś, to i tak na pewno wam nie wyjdą. Negatywność nigdy się do niczego nie przydaje. Więc jak być szczęśliwym? Jak cały czas być szczęśliwym? Um, nie wiem w sumie, kiedy się u mnie to zaczęło, ale zawsze po prostu próbowałem mieć wyjebane. I po prostu być szczęśliwym, dlatego że nie ma powodu, dla którego miałbym nie być. Dlatego, że zastanów się, nawet jeśli jakaś sytuacja jest zła, to czy daje ci to coś, że się martwisz? Nie, totalnie ci to kurwa nic nie daje. Totalnie nic. I marnujesz swój potencjał, marnujesz swoją energię, po prostu marnujesz swój dzień. Dlatego zrób sobie challenge, po prostu nieważne, czy dzień jest dobry, czy zły, czy idzie ci, czy nie. Bądź zawsze szczęśliwy i wyrób sobie ten nawyk i zacznij być szczęśliwy jak dziecko, dlatego że dzieci robią to najlepiej, nie potrzebują żadnego powodu, żeby się śmiać, mogą się po prostu śmiać i po prostu kochać tą chwilę. Tak jak ja stoję tu teraz, mógłbym się poddać, mógłbym być wkurzony, mógłbym mieć jakąś depresję, że o mój Boże, nie udało mi się nagrać filmiku na YouTube dzisiaj. Co będzie z moim życiem? Nie, wyjebane. Dlatego, że i tak każdy z nas umrze. Nie ma żadnego powodu, żeby się martwić. <clears throat> Jak zaczniesz się nad tym zastanawiać, to nagle zaczynasz wyluzowywać, bo sobie myślisz, że hmm, coś w tym jest, tak. Po co tracić czas na negatywne emocje, skoro nie wiadomo, ile mi go zostało? Co mogę jeszcze powiedzieć z tym tematem? Więc zacznij wyrabiać sobie nawyk traktowania każdej rzeczy jako żart. Dosłownie. Zawsze, kiedy stanie mi się coś złego, kiedy, nie wiem, mam ochotę czuć się źle, to staram się to przerobić w żart. Staram się znaleźć i tak coś w tym śmiesznego. Kiedy na przykład wstaję i mam zły dzień i coś naprawdę się spierdoliło, że od razu od początku dnia mam po prostu przejebany humor. To sobie mówię, hmm, to jest całkiem śmieszne. <laughs> Jakby, o, o mój Boże, jestem taki przejebany humor, tak się źle czuję, o nie, tylko nie to. I w ten sposób, kiedy dosłownie zaczynasz drwić swoich emocji, przestają mieć jakiekolwiek dla ciebie znaczenie. Dlatego, że każde emocje, w które nie inwestujesz, przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Tak działa nasz mechanizm. Tak działają ludzie, że kiedy w coś inwestujesz, to zaczyna nabierać prędkości, zaczyna nabierać znaczenia, zaczyna nabierać siły. Ale kiedy przestajesz w to inwestować, to tak samo jakbyś pedałował pedałami. <laughs> Fuck, teraz to <laughs> już To tak samo jakbyś jechał na rowerze, <clears throat> kiedy przestaniesz pedałować, nie, nie mogę chyba używać tego słowa, nie?
Możesz, ale lepiej nie używaj.
Wypikamy.
<laughs> Kiedyś <laughs> nie pedałuj. <laughs> Zakaz pedałowania. <clears throat> Kiedy przestajesz e, <laughs> przestajesz pedałować na rowerze, to, <laughs> to wtedy rower w końcu zacznie zwalniać. I tak samo z twoimi negatywnymi emocjami. W tym momencie jest szansa, że jesteś w spirali negatywnych emocji i trzymają cię w dole. Ale na chwilę się zastanów. Czy to jest aż takie poważne? O mój Boże, jestem w dole emocjonalnym. Biedny ja. O nie. Nie. Wyjebane. Jakby dosłownie, wyjebane. Jakby po prostu popatrz na to z trzeciej perspektywy i zrób z tego coś śmiesznego. Dosłownie, ja to robię zawsze. Nieważne jak źle bym się czuł, choćbym miał złamane serce, choćbym miał depresję, zawsze znajduję coś śmiesznego w danej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że nie chcę tracić swojego czasu na bycie nieszczęśliwym. Nie lubię tego. Nie chcę tracić swojego czasu na bycie niezmotywowanym. Za długo traciłem czas na to. Za długo przeżyłem swoje życie, by będąc niezmotywowanym, będąc nieszczęśliwym, stwierdziłem w końcu, że mój Boże, co ja kurwa robię? Jakby możesz sobie wierzyć w niebo, możesz wierzyć w reinkarnację, cokolwiek, ale nie jesteś w stanie tego udowodnić. Jakby nawet jeśli to istnieje, to najprawdopodobniejszą rzeczą jest to, że kurwa umrzesz. Więc nie marnuj swojego jebanego czasu na tej planecie i po prostu wykorzystaj go na bycie szczęśliwym, wykorzystaj go na realizację swoich celów. Wykorzystaj go na doświadczanie życia. Po prostu ludzie są bardzo zamknięci, siedzą w swoich domach i grają w gry wideo albo robią coś, czego nie chcą robić. Po prostu <clears throat> siedzą i marnują swoje życie. A dostałeś się tylko raz, ten potencjał jest tylko jeden, więc dlaczego miałbyś nie zrobić czegoś z nimi, nawet jeśli się boisz, co z tego? Ja też się bałem, ja też miałem z tym problemy, to nie ma znaczenia. Dopóki próbujesz, dopóki cały czas wracasz do swojego celu, do tego, co chcesz osiągnąć, do bycia szczęśliwym, dopóty jest sto procent szans, że ci to wyjdzie. Nieważne, co byś sobie kurwa wybrał, dopóki dążysz, żeby to zrobić, na pewno ci to wyjdzie. I mówię to z własnego doświadczenia, bo jakąkolwiek rzecz sobie w życiu nie wybrałem i jakkolwiek byłaby pojebana, zawsze mi się udawało ją osiągnąć. Ciężką pracą oczywiście, ale się udawało. I każdy ci to powie i ludzie są sceptyczni. Większość ludzi na przykład po czterdziestym roku życia powie: nie, musisz mieć dobre geny, albo musiałeś się urodzić, albo musisz mieć kurwa szczęście. Nie! To nie jest prawda.
Każdy, kto jest na szczycie czegokolwiek, kto osiągnął cokolwiek, kto jest szczęśliwy, powie ci, że to nie jest prawda, że tylko możesz osiągnąć szczęście własnymi działaniami. Jeśli świadomie zaczynasz panować nad tym, co robisz podczas dnia, nad tym, co myślisz, nad tym, co czujesz, to wtedy zaczynasz być szczęśliwy, wtedy doświadczasz tego życia. I ktoś może wysunąć kontrargument, ale przecież jak będę tak wszystko kontrolował, to, to będę mechaniczny, sztuczny, co nie? <clears throat> Ale czy teraz te emocje nie kontrolują ciebie? Czy teraz twoje życie nie kontroluje ciebie? Co jest lepsze, żebyś ty kontrolował swoje życie, czy żeby ono kontrolowało ciebie? Moim zdaniem o wiele bardziej mechaniczne jest niekontrolowanie swojego życia, bo wtedy to naprawdę jesteś kurwa mechaniczny, bo nie możesz nic zrobić! Bo jesteś na pierdolonej kanapie wpierdalając chipsy i nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem. I nie wiesz, jak to zrobić. <laughs> I tak wygląda twoje życie. Więc czy to jest wolność? Czy to jest wolność, której szukasz? Siedzenie przed jebanym komputerem i walenie sobie konia to jest wolność? Nie. Wolnością jest to, że kiedy widzisz dziewczynę, która ci się podoba, możesz do niej podejść. Powiedzieć, hej, spodobałaś mi się. Jak masz na imię? I pójść z nią na jebaną randkę. Wolnością jest to, że kiedy pomyślisz sobie, że chcę pojechać na pierdolone Karaiby, to możesz po prostu zarobić pieniądze i tam kurwa pojechać. Wolnością jest to, że możesz robić to, co chcesz, ale żebyś mógł robić to, co chcesz, musisz zapanować nad swoim życiem. Nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Jeśli nie masz kontroli nad tym, co robisz, nad tym, co czujesz, nad swoją wolą, nie masz szans na to, żebyś gdziekolwiek kurwa poszedł, żebyś miał jakąkolwiek własną wolę. Zapamiętaj to, dopóki nie kontrolujesz swojego życia, nie masz własnej woli. Bo gdzie masz tą własną wolę? W wybieraniu jebanych chipsów albo lodów? To jest twoja wola? To jest twój wybór? What the fuck? Serio? Zastanów się. Popatrz na swoje życie teraz z perspektywy. Popatrz od momentu, w którym się urodziłeś. Czy żyłeś tak, jak chciałeś? Zastanów się nad tym. Dosłownie. Trzy sekundy. Po prostu zamknij oczy i sobie pomyśl, czy żyłem tak, jak chciałem, czy wykorzystałem swój potencjał. Jeśli nie, to zacznij. Bo umrzesz. Pamiętaj to codziennie, że umrzesz. I to nie jest pesymistyczne, to jest bardzo kurwa optymistyczne. Fakt, że umrzesz, jest najbardziej wyzwalającą rzeczą na ziemi. Bo jak wiesz, że umrzesz, to nie masz nic do stracenia. Możesz robić wszystko, nie boisz się niczego. Nagle strach odchodzi.
Pierwotnym strachem jest strach śmierci. Jeśli przestajesz być przywiązany do swojego życia, to przestajesz się bać czegokolwiek. Strach totalnie znika. Dlatego, że to jest jedyny, to jest jedyny strach, strach tego, że umrzesz. To jest najważniejszy strach, najważniejsza rzecz, której się boisz. Jeśli pozbędziesz się tego, jeśli będziesz stale pamiętał o tym, że kiedyś umrzesz, to w końcu się uwolnisz od tego. Uwolnisz się od śmierci, od strachu, od uwarunkowań. I tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jest to trochę inny format niż zazwyczaj nagrywam. Jeśli Ci się podobało, to zostaw suba i łapkę w górę. I komentarz, o czym chciałbyś następny filmik. I to tyle na dzisiaj. Siema. Dobra. Jak to zatrzymać? Aaaa! <laughs> Nie da się tego zatrzymać. Fuck.